Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Cześć, witam was wszystkich. Miło, że wpadliście zobaczyć moje zmagania w Hearthstone'ie. Nim jednak najpierw te całe zmagania zobaczycie, skoczymy sobie do sklepu. Mam troszeczkę monetek, mianowicie pięćset pięćdziesiąt, myślę, że całkiem ładna liczba. Troszeczkę sobie e, musiałem zaczekać, aż je nazbieram. E, kupimy sobie pięć zwykłych pakietów. Mam nadzieję, że w końcu jakaś elitarna karta, czy no, pomarańczka e, mi się trafi. No jeszcze jeden. Dziękuję bardzo. Szybkie te zakupy są, nie? <laughs> Bo jeszcze żadnej pomarańczki, kurczę, nie mam. No i pierwsza kartka, co tu mamy? O, epicka karta. No, to coś się przyda. Łotr. Tak, akurat co do Łotra muszę sobie skomponować jeszcze bardzo ładny jakiś um, deck, bo jeszcze żadnego fajnego nie mam. O, tylko rzadka? No niestety tak. A cóż to mamy za rzadką kartę? Całkiem w sumie przyjemną kartę. No, bardzo, bardzo łatwo będzie ją rzucić gdzieś tam ferwor walki. Od razu niszcząc jakiegoś przeciwnika. Okej. Widzisz, stronnika. No, to się może przydać. I to niejednokrotnie. Na przykład jeżeli zrobi się jakiegoś, wiecie, potwornego tanka, znaczy gościa z prowokacją i będzie trzeba się go pozbyć. Okej. Jeszcze dwa pakiety. Może jednak coś ciekawego. No nie, no mamy drugi wycisz... drugiego wycisz... drugi, <laughs> kurczę, drugiego wyciszacza, o, tak go nazwijmy. No, to też bardzo ładna karta, widzę. Ostatni pakiet. Myślicie, myślicie, że coś będzie? Coś fajnego? Hmm? Zobaczycie na koniec meczu. <laughs> No tośmy się dobrali.
Prosisz się o lanie. O, już się zaczęło.
<laughs> Zaczynam, powiadacie. Hmm... Szansa na to, że wpadnie mi jakaś dobra karta, nie jest zbyt duża w tym momencie. No dobra, ogra w tym momencie nie potrzebujemy. No jest niższa. Tą sobie zostawiłem, ona się może nam bardzo przydać.
Gotowe.
W tej grze chyba najlepiej jest być jako drugim w turze. No dobrze, co tam wybierasz? No ładna karta, ładna. Hmm. Nie ma co używać jeszcze zamrożenia, pocisku lodu. A że mamy dwóch przeciwników, dobrze byłoby jednego z pola walki zlikwidować. Przy okazji naciągniemy troszeczkę kart. No tak, dwa punkty. Hmm, gdzież tu moje prowokacje? Nie przyszły jeszcze na imprezę. Ech, no cóż. Dobierzmy kartę.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
No, no to i prowokacja. W końcu wpadła. Troszeczkę późno, no ale lepiej późno niż, niż wcale lub na końcu. No to tak też może się zdarzyć. Mhm. Taka jest twoja taktyka. No dobra. Zapamiętam sobie. Podleczymy się później za trzy punkty. Natomiast w tym momencie zlikwidujmy tego przeciwnika. Użyjmy prowokacji.
O, skoro nalegasz?
No i uderzymy. Co dalej? Dwie karty. No też w sumie bym tak zrobił, chociaż w tym momencie przydałoby się coś na blokadę. Chyba ma za dużo czarów. Mam taką niewielką obawę. Z tym leczeniem jeszcze zaczekam. Być może jakoś później jeszcze to spożytkujemy. No i póki spokój, dobierzmy kartę.
Podaj mi klucz łukowy.
No proszę. Mamy potem czym się zablokować.
O, skoro nalegasz?
No i jako że dobrze wiem, jakie to karty towarzyszą magowi, wiem też, że w tym momencie nie mogę wykładać jak najbardziej na deck. Chociaż no za siedem punktów jest ta karta. siedem punktów many. Mm. Mianowicie bije ona po cztery punkty na każdą kartę. Myślę, że też znacie, kurczę, tą grę. Po co mam aż tak tutaj opowiadać o tym wszystkim? Um, no cóż, co możesz zrobić? Ładne rzeczy możesz zrobić.
Tak sobie myślę.
Za cztery punkty. Nie wiem, czy jest sens w tym momencie. Chyba będzie największy. Dobra, no nic. To tracę swoich sojuszników tutaj, stronników z pola walki, ale za cztery punkty coś bym mógł przywołać, tylko co?
Skoro nalegasz?
O, to zróbmy tak.
Planowałem to zrobić później, ale skorzystajmy z tego teraz. A jak tam wam idzie, co? Na wysokim gdzieś poziomie jesteście? Ohoho. Ładnie, ładnie. Naprawdę ładnie. Hmm. Nie wiem, jakich to potem stronników jeszcze mi tu wyślę. Dlatego też powinniśmy przede wszystkim pozbyć się tej karty. Nie będzie zbytnio przyjemna. Hmm. Zatem zróbmy tak. Niestety wykorzystam tą piękną kartę. Planowałem jej użyć później, ale no już trudno się mówi.
Oczywiście.
Zniszczmy to.
Czas zabijać.
Tą kartą mogę jedynie zaatakować. Oszczędzam ją, żeby zgarniała obrażenia, to rzecz jasna. I cóż tu jeszcze? No tyle no. Nie mam magicznego pocisku. <laughs> Nie no, kuli ognia bodajże. To jest ognisty pocisk. Jak ta karta się nazywała? Kula ognia, tak. Kula ognia. Um, najlepiej ją jest skomponować już później na przykład z, z magiem. Albo z jakąś lepszą kartą, która doda więcej do ataku magicznego. To będzie bardzo powolny mecz. O właśnie, właśnie, właśnie. To znam tą kartę, wiesz? Bardzo dobrze się sprawuje jeszcze przy... Mm, przy kapłanie. No nic, dobrze. Musimy z tego skorzystać. No to by się źle dla nas skończyło i to naprawdę bardzo źle. Cóż by tu jeszcze zrobić? No prowokacji wyrzucać nie będę. No dobra, to skasujmy.
Czas zabijać.
Szarżę zostawię na później. Na razie trzymamy się takiego powolnego rozgrywania, tylko mam właśnie obawy. O, tak. Dlatego też nie chciałem wyrzucać więcej, więcej kart. Na ten moment też trzymałem to. No i co? No, czas na te karty. Po prostu na nie czas. Obawiam się też, że ma tą owieczkę, jak to mówię. Dlatego mam obawy wyrzucić w tym momencie um, ogra.
Tu mam cztery na cztery.
Hmm.
No dobrze. To na razie wyrzućmy to.
Nawet się nie zorientuję, kto to załatwił.
I co jeszcze? Coś by można tutaj dać.
Jestem mistrzem magii!
Spróbujmy. Mam kilka kart magicznych, mogę z nich potem skorzystać. Osoba, z która ze mną gra, powinna w tym momencie dobrze być świadoma tego, że mam też takie ataki jak i się znajdą w jej talii. No tak, murloczki, murloczki.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
A ty spryciarzu. No ale damy radę. Jedną kartą, jedną kartą mogę ich wszystkich tam, no prawie wszystkich sprzątnąć. Teraz za cztery mógłbym sprzątnąć tutaj tego gościa. Polimorfia. Może sobie jeszcze mm, zostawmy.
Tym to ja się zajmę.
Przydałby mi się teraz tu stronnik. No nic no. Najwyżej go stracę. Kolej rzeczy w tej grze. Ech, za cztery i zamrozić. Ma dużo kart. Zagramy ostrożnie.
Zaraz cię odparuję!
Mógłbym zadać większe obrażenia, ale mam obawy, że może jeszcze trzymać jakiegoś asa. Zagram ostrożniej. No właśnie. Tak jak też przypuszczałem, no ale nie miałem nic innego um, do rozegrania. Mam cichą nadzieję, że wykorzysta więcej kart. O właśnie. Tak, tak, tak. Pełne rozegranie z maną. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. W tym momencie mogę jeszcze raz posprzątać pole walki. Tym samym troszeczkę obrywając, no ale trudno. Kolej rzeczy. Za ile mógłbym uderzyć? O cztery, pięć, sześć, siedem punktów?
Tak sobie myślę.
No dobra. Chociaż to już nie będzie ostrożne rozegranie, ale spróbujmy. Nie, nie ma już co przedłużać gry.
Zaraz cię odparuję!
Czy wyduszę potem pięć? Mm, niekoniecznie. Mógłbym jeszcze, jeszcze tutaj powyrzucać, ale nie. Troszeczkę rozsądku. Póki mam maga, wiecie, chciałem wykorzystać jeszcze mm, tą kartę z zamrożeniem.
Nawet się nie zorientuję, kto go załatwił.
No, bardzo ładnie.
Zanazjata.
Naprawdę bardzo ładne zagranie. Mi niestety tu się kończą już e, powoli stronnicy, co może być niefajne. To tak, na pewno przydadzą mi się stronnicy w walce gdzieś. Mógłbym użyć polimorfii, ale jeszcze tymczasowo się z tym wstrzymam. Tą kartę ubiję do czterech.
Zaraz cię odparuję!
Tą uderzę. I na razie chyba tyle. Chociaż, kurczę, nie, troszeczkę źle zrobiłem.
Kończy mi się czas.
No, bardzo źle zrobiłem, no ale dobra, trudno już. Trudno już, zostawmy to tak jak jest. Prawdopodobnie nieco oberwę, ale jakby nie było ten. <laughs> Różnica w punktach jest dosyć duża.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Mhm. No to jest nie najlepsza sytuacja. No nie no, tak nie możesz. Musisz właśnie mi zniszczyć te karty. Widzę, przeciwnik też troszeczkę niedoświadczony. Nie tak to miałeś zagrać, widzisz? No właśnie. Także cóż, on zrobił błąd, ja zrobiłem błąd i wszyscy są jak najbardziej szczęśliwi. Sześć punktów! No to cóż, no te sześć punktów mamy. Ale wyrzućmy jeszcze tą kartę. Tak, tak. No jeszcze jest ta jedna i może podziękujmy. Podziękujmy za mecz i zakończmy go własnoręcznym wykończeniem przeciwnika. Tak.
Ta. Widzę, że dotarliście. Tak, ja cały czas sobie wachluję tym, e, tą książeczką i czekam, aż skończycie oglądać. No ale miło, że już jesteście. Zatem zobaczmy. Zacznijmy może od drugiej strony, co? Tak dla odmiany. O, jest przynajmniej epicka. <laughs> Do wojownika, ale jest epicka. Chociaż do wojownika chyba ostatnio miałem jakiś ładny deck. Hmm. To może być naprawdę fajne, ale to gdzieś tak w połowie meczu by najlepiej rzucić. No dobrze. Dzięki wam za obejrzenie. Trzymajcie się. No i cześć.